Rafał Chwała. W warsztatach kultury między innymi mam przyjemność programować cykl filmowy Miasto Mówi. I Miasto Mówi wiosenne, czyli w miesiącach kwiecień, maj, to będą filmy związane z polityką. Filmy z nurtów political fiction, biografie znanych polityków, również działaczy społecznych, ale także filmy choćby o kampaniach wyborczych, filmy o różnego rodzaju skandalach w polityce, aferach, takich jak choćby Watergate, więc bardzo dużo tych filmów powstało, bardzo ciekawych, często na bazie autentycznej historii. I na bazie autentycznej historii jest choćby pierwszy film, czyli Frost kontra Nixon, o serii wywiadów telewizyjnych robionych przez dziennikarza Davida Frosta właśnie z Richardem Nixonem tuż po aferze Watergate, czyli po tym jak Nixon w niesławie musiał opuścić ten urząd prezydencki. Bardzo ciekawe kino Rona Howarda ze świetną obsadą i fantastycznymi dialogami, wciągające, mimo tego, że to jest kino oparte na, na właśnie rozmowach, na dialogach, to naprawdę trzyma w napięciu. Drugi film kwietniowy to jest tegoroczny laureat Oscara w kategorii dokument, czyli głośne, obsypane nagrodami Nie chcemy innej ziemi, palestyńsko-izraelska produkcja o tym, z czym ludzie w Palestynie dzisiejszej muszą się zmagać i tak naprawdę zmagają się od lat. Ten konflikt polityczny, wojskowy, społeczny, który cały czas tam narasta. Nawet ostatnio jeden z twórców filmu porwany przez izraelską armię na szczęście już powrócił do domu, z tego co, co mówią media, ale film kapitalny i w bardzo dobrej dokumentalnej formie przedstawia rzeczywistość, do której my mamy mało dostępu i naprawdę nie wiemy, co tam się dzieje, a ten film to bardzo dobrze pokazuje. Trzeci film z kolei to film George'a Clooney'a. Oczywiście Clooney znany najbardziej jako aktor, ale równie często reżyseruje. Tak jest w tym przypadku film Idy marcowe z Clooneyem i z Ryanem Goslingiem w rolach głównych o tak naprawdę brudnej, ciemnej stronie kampanii wyborczych, kampanii prezydenckiej, tego, co się kryje w kuluarach, za kulisami, jakie rozgrywki się toczą w tej walce o władzę, czego tak naprawdę nie pokazują media, czego my jako wyborcy nie widzimy, a te ruchy cały czas gdzieś właśnie w świecie wielkiej polityki są wykonywane, więc Idy marcowe to będzie trzeci film. Czwarty film to z kolei film Selma, słynna miejscowość na południu Stanów Zjednoczonych, z której to miejscowości Martin Luther King, słynny działacz, legendarna postać amerykańskiej polityki, rozpoczął pokojowy, pacyfistyczny marsz w obronie praw człowieka, w obronie praw kolorowych i w obronie właśnie praw chęci zdobycia praw wyborczych dla, dla tej grupy mieszkańców wciąż wtedy rasistowskich Stanów Zjednoczonych, chociaż ten rasizm w U S A i dzisiaj tak naprawdę niestety ma się całkiem dobrze. Sporo się pozmieniało, ale tak naprawdę jeszcze jest daleko do tego, żeby było normalnie, więc Selma to czwarty film, warto zobaczyć, jak to wtedy wyglądało. I ostatni film to film Vice z wybitną rolą Christiana Bale'a w roli wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych za kadencji George'a Busha juniora, czyli Cheney, ten wiceprezydent w ujęciu Bale'a. Kapitalna rola i też bardzo ciekawy film Adama McKaya pokazujący, jak korupcjogenna jest polityka współczesna i jak tak naprawdę pozbawiona już wszelkich wartości i systemów moralnych, gdzie w zasadzie władza jest celem samym w sobie. Dojście do władzy, utrzymanie tej władzy, w zasadzie już tam nie ma mowy o jakichś programach wyborczych, czy koncepcjach wyborczych, czy po prostu rozwoju społeczeństwa. Dla współczesnych polityków samo dojście do władzy i utrzymanie się przy niej to jest po prostu cel numer jeden, co świetnie pokazuje właśnie film Vice.